Siemaneczko, z tej strony Serwatek. Witam was w kolejnym odcinku z Farming Simulator siedemnaście na kanale. Jest przede mną dzisiaj Gr, czyli Mateusz.
Siemanko.
I jest z nami na drugiej gospodarce prezes.
A dzień dobry!
<laughs> I witamy was w kolejnym odcinku.
Witam.
Dosyć długo nas nie było, ale wiecie, żniwa, za, żniwa, znaczy tak środek żniw jest i po prostu no nie ma czasu.
Żniwa.
Ale dobra, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się złożeniem zielonki, czyli trawy właśnie, ym, jak to, jak to, jak to ująć, powiedzcie panowie.
A nie wiem, ja takiej rzeczy nie mam. Nie robię.
To, to ten, no sieczkarnią będziemy zwozić, no, no sianokosy, coś takiego, no nie, ocencie wy jak to się robi.
No sieczkarnią będziemy. Sianokos, coś takiego.
Ogólnie jak widzicie odcinek z kamerką, dzisiaj bez green screena, bo nie chcę, żeby to wariowało, teraz myślę, że lepiej to wygląda. Więc dobra, lecimy. Ty bierzesz co bierzesz New Hollanda, nie?
Nie Holanda biorę.
Dobra, ja biorę to.
A ja tu leję ropę, już smaruję, już mam posmarowane, tylko teraz ropę leję.
Kurde, ogólnie to, żeś zapalił już koguta, ale nie wiem po co. Jedź pierwszy.
Dlaczego ja?
No jedź. Otworzyłem sobie okno, wszystko, kurde.
Się boję.
O, dobra, jedziemy.
Ja się boję, ja się boję.
Czego się boisz?
Prezes mi porwie.
A czekaj, sobie mikrofon ogólnie przestawię trochę. O, pięk, pięknie.
On mnie do Dona wsadzi.
Czekaj, bo tu się...
<laughs> Do Duna.
O, dobra. <laughs> Do...
Tam cię podbie pod, podbierak ten wrzucę. Dobra. Tu paski naciągnięte. A dobrze, fajnie.
Ile ty jedziesz, serwatek?
Ja? Ja trzydzieści dwa.
To dobrze.
To dobrze.
Wszystko dobrze. Ty, mogę coś zrobić do niej? Jo, mogę otworzyć drzwi, o.
No, więc...
To jedź jak najwolniej.
Bo?
No, później ci powiem po odcinku.
A, do... A, dobra. Spoko. <laughs>
To ja ciągnę wojennie. Dobra, tu paski, wszystko.
Kurde, ale tu mi chyba... Tu mi chyba biegi przy, przeskakują w tej sześćdziesiątce, w sześćdziesiątce. Kurwa, w tym, w tej szóstce, bo kurde, za chwilę ta wajcha od biegów tak ten skacze.
To niezła sześćdziesiątka.
Przód, tył, przód, tył. To chyba jakbym tam ręką popychał, wiesz o co chodzi, nie?
To trzymaj.
Bo wyskakuje. <laughs> O, lagło mnie.
No, tu mam zamknięte, dobra.
Lagło mnie coś, ty.
O.
Nie wiem co mi było, ale dobra.
Jeden już przyczepę porwał.
Czekajcie na mnie tam.
A nie, to nie już przyczepę wziął. Dobra.
Uwaga, wjeżdżam.
Ja już posmarowałem. Odpalam machynerię.
Ty, laguje mnie. Wjechałem do presa, mnie lagło, ty.
Bo cię zawsze laguje.
Mi, no, mi troszeczkę.
No. Ale to nie jest internet, tylko gra, wiesz? Dobra, czekaj, podczepię sobie. Ogólnie mówiliście ludzie, żeby, żeby zakupić sobie ten. Znaczy zakupić, pobrać sobie ten manualne ten podczepianie, ale nie zdążyliśmy jeszcze. Wyjeżdżaj. Ja, no zaklinował się.
Czekaj, bo nie zmieszczę się.
Dobra, jedź, jadę, jadę za tobą. Kurde, ale ten...
U mnie szyberdach otworzyłem, bo ciepło.
A ten se drzwi otworzył normalnie. Kurde.
Bo gorąco mnie tu.
Go, no jo, bo jest kurde lipiec normalnie, to wiesz, jak to jest,
Nagrzeje jak.
Ja szyberdach mam.
nie? Kurde, ja nie wiem, czy ja tu mogę otworzyć.
Czekaj. Mogę szyberdach czy coś, coś ten tego? Nie, raczej, raczej nie mogę.
No ludzie ogółem był taki hejt, aż się, aż się ciepełko na serduchu robiło.
Ale hejt w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
Tak, normalnie, aż się to fajnie czytało te komentarze.
Bardzo serdecznie dziękujemy, bo nas normalnie fajnie się czytało, dziękujemy serdecznie, aby właśnie tych hejtów było jak najmniej, bo no wiecie, no nieprzyjemnie się czyta to, że jesteś kurwa głupi, albo coś, że coś, wiecie o co chodzi, nie?
A mnie komentarze zawsze się fajnie czyta, aż normalnie się ciepełko,
Nie wolno hejtować.
Na pewno, my wszystkie komentarze czytamy, tylko na nie wszystkie odpowiadamy, bo nie chce, nie chce nam się po prostu, nie?
ciepełko na serduszku.
Ale na te ciekawsze zawsze odpowiemy, nie?
I ten, ogółem ktoś tam chciał pozdrowienia w tym odcinku, nie pozdrowimy, bo nie mam nawet przyszykowane.
Jak ktoś się rozpisze, to się przeczyta.
Może w następnym odcinku sobie tam zabiorę, ktoś chciał.
Telefonu nie masz, nie? Przygotuję, żeby, no, żeby pozdrowić osoby. Właśnie, dobra.
I sobie wtedy
Dojechałeś już tam?
Skręcaj.
pozdrowimy.
Dojechałeś już tam, prezes?
No, ja już jestem. A wiecie, co tak wyście szlajata.
No i ja jadę przecież tak jak ta droga, jakie ma dziury, chłopie. Wiesz o co chodzi, nie?
Panie.
Dobry jak chleb, bądź... Nie, no to nie teraz.
To nie ten, to chyba, to chyba.
Czy weź sobie... Czekaj, bo ja tylko koguty mam włączone na cholerę tutaj. Ogólnie to czekaj.
Dobra, weź się tu.
Weź ogólnie ustaw sobie tempomat na osiem.
O panie, ja wiem jak tym jeździć, co ty?
Ustaw sobie też driver na, na ten na osiem.
No już ustawiłem.
Dobra, chwycicie? Dobra, i po trzy. Lecimy.
Chyba bliżej trochę, co?
No dawaj, dawaj.
Prezes ma, masz mod pasażera? Nie masz. Idę do serwatka.
Ty, jakie to głośne.
<laughs>
Ty, osiem miało być, chłopie.
Panie, coś tu wydarło, ty. Za, za...
Ty, chłopy, ale to sypie, już mam dziesięć procent.
To ja już podjeżdżam.
Serio?
Serio? To, to, to dobrze jakoś, nie? Wiesz, wiesz o co chodzi.
No. Czysto, żeby nie zostawało.
Wiesz.
Co, dobrze, koś?
Czekaj, tu wycofam. Kurde.
Zbieraj, a nie koś.
Koś. Ja nie umiem, ogólnie ja nie, ja nie
To nie serwasz.
Taki się tu...
umiem, ja nie, ja nie umiem cofać z tym, ale dobra. Okej, jak to teraz, bo się nie chwyta, nie chwytają.
Wywiń kółeczko.
Czekaj, na razie, żeby, o, chwyciło i jedź. Ja zawrócę zaraz.
Oj.
O nie.
Ja już normalnie, na wstecznym.
<laughs> Cicho, ale ty nie widziałeś, co ja zrobiłem.
Dobra.
To nie chcąco, nie, nie, nie.
Czekaj, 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 ja ogólnie sobie ściszę dźwięki, bo... Ja ściszyłem jeszcze, kurde, źle, dobra, jedź.
Prezes, podjedź, podjedź kawałek, żeby wyrobił tu.
No jedź prosto, ten...
Ten wyszedł.
Czekaj, kurde. Ja cię kręcę, dobra, jedź.
Dzikie tańce. Pierwszy ten to będzie trochę ciężko, ale później
Naj, najgorzej będzie, nie? Ło, ty!
Co?
<laughs> Przez kabinę przeszło.
Co, ile masz?
to nieźle sypie.
Ty stój, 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 stój.
Ile masz? Ile masz?
trzydzieści procent.
To nieźle daje, ty.
A to jeszcze.
Będzie tam musieli to dawać i to fest.
No.
Palnik.
O kurde, czekaj.
O panie ty, ty nie jeździ z środka, tylko z zewnątrz, dobrze?
Dobrze, to twoja przyczepa jest, ty.
Kurwa mać.
Nie będziemy musieli ten naprawiać.
Będziesz malował, będziesz malował dzisiaj.
Będziesz bulił i tyle.
No będziesz, no będziesz ten, o. Jeszcze dokończyliśmy.
Prezes mi pożyczył zardzewiałą przyczepę.
Dobra, mam pół przyczepy już.
Kurde, to nieźle.
No.
A to nawet jeszcze nie cały przejazd jest.
Ogólnie zro zrobimy sobie połowę i zapiszę i skończymy odcinek, ale ten... Zapiszę do, aby do połowy, żeby sobie dobrze miniaturki zrobić i później połowę dokończymy poza odcinkiem, wiecie o co chodzi, nie?
Nie. Nie wiem.
Jutro tam czy kiedyś.
Mogłem. Słabe ludzie teraz z wyświetleniami.
No bo wiecie, żniwa są te sprawy, nie?
Znaczy z odcinkami.
I no, z wyświetleniami, ty o.
No dokładnie. Ciężko jest się wyrobić i ogółem
Ile masz?
Ja mam osiemdziesiąt.
jak się wraca, to już się nie chce.
No, dokładnie.
Jak będziesz miał dziewięćdziesiąt, to powiedz.
Jo.
I to jest tak, że się przychodzi do domu, wykąpie i
Dobra, to ci, to ci teraz mówię, że jest dziewięćdziesiąt procent. Możesz się przygotowywać.
mega akcja teraz się tu dzieje normalnie.
No normalnie dzisiaj naprawdę. Ja nie wiedziałem, że tak będzie sypać, ty.
<laughs> No ja też nie.
Nie, ogólnie, dobra, jadę.
Jest, jest. O, już się rura tam przekłada.
Yy, ogólnie też yy, spytać się, dlaczego nie, nie braliśmy tych swoich dużych przyczep, ale po,
Ty, ładuje ci tam?
No.
ale po prostu od razu jak mi się ciszej zrobiło, to jak pojechałem.
Myślałem, że nie.
Ale nie...
Ty sypie ci tam? Zobacz.
Czekaj, no sypię, czekaj, sypię.
Kurde, przejechałem.
Mi się zdawało, że jakby nie sypało, ale nie wiem.
No prezes. Nie, ogólnie ten, yy, dlaczego nie wziąłem tych swoich dużych przyczep, ale to było tak, że no szkoda ich po prostu, takie kiszonki, nowe przyczepy, wiecie o co chodzi, nie?
No, moje są trochę te starsze, ale odnowione to.
No to tam wiecie, mniej szkoda. Zresztą, no zresztą, zresztą one mają ten, yy, wiecie o co chodzi, te mm, mocowania do,
Jedna trochę przyrdzewiała jeszcze, niepomalowana. Ty, serwatek, jak ty nie zdążysz dojechać.
no ja wiem, będziecie czekać
Ja
Już dwadzieścia.
tyle.
trochę przestój sieczkarnią, ale...
No, wiecie jak ja mam ciężko pod górę? dwadzieścia pięć aby jadę.
<laughs>
dziesięć ton mam jednak, nie?
To ciężko masz dosyć.
Yy, I słuchajcie mnie,
Czekaj.
Jedź, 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 jedź.
Ja sobie tutaj, popatrz, tutaj dokosiłem przejazd.
nie dość tego to te przy...
Weź, weźmiesz się do tego? Weź tam sobie zawróć. O, tu jest przejazd taki.
Słuchajcie, nie dość tego te przyczepy mają ten, yy, no, mocowanie na, wiesz na co, na plandeki, to wiesz jak to jest, nie?
No.
To zdjąć wszystko, ja to zdejmowałem ostatnio, zmienialiśmy, bo słuchaj, była taka, o, ale mnie rzuciło, była taka sytuacja,
O kurde, ale dzik.
była taka sytuacja, że przy, przy, przyjechały do nas nowe, kurwa, no nie dadzą mi powiedzieć, no.
Czekaj, stój, ja tu złapię już cię. A ja sobie tu...
No dawaj, mów. Sytuacja była.
Przyjechały te nowe przyczepy, co mamy Unię Brzeg, nie? czternastotonowe. I było tak, że jedna miała z jednej strony zamykanie plandeki, a druga z drugiej, wiesz o co chodzi, nie?
No.
Na odwrót miała, nie? I dopiero teraz robiliśmy to, zamienialiśmy. Chłopie, ile roboty przy tym, ja pierdzielę, pół dnia u jednej przyczepy. Bo to i burty musi zamieniać, bo tam są, wiesz co, T T.
No. Musi być wszystko pozmieniane. Co mieć prezes?
No, no, no. To od cholery roboty było.
Co ty robisz, prezes? Hm.
Dawaj, dawaj.
Kurde, ale usypałeś mi kopiec, chociaż tak naprawdę to mogłoby jeszcze więcej wejść tego, no ale to co, wiesz, to farming jest, nie?
Malina, dawaj. To nieźle.
Tak to wygląda, no. No ty, już jest kurde z piętnaście minut odcinka, <laughs> chyba.
Jakie piętnaście, ty co ty gadasz?
Łajajaj.
No serio. Znaczy może nie piętnaście, ale z dziesięć.
Co ty nawalony, to do domu.
Będzie dłuższy odcinek, co tam. Nic się nie stało.
No chyba jesteś nawalony. No dzisiaj ludzie byłem taki, mieliśmy taki bardziej chillaucik dzień.
Tak, niedziela była, tak trochę padało u nas
Jedź, jedź, jedź.
To.
i tak były żniwa, ale nie u nas, tylko na, na usługach, więc
Zdążysz, serwatek.
no.
Czyli każdy miał tam swoje przyczepy i ten i tam nie trzeba było, wiecie, latać i
No, my mieliśmy niedzielę taką fajną.
no nad jeziorkiem się trochę spędziło się tam czasu.
Dobra, teraz o, tak. Yy, ja bym chciał wysypować na, o, wysypować bym chciał na tył.
Fajnie jak w kombajnie. Wysypować. Typowy wieśniak, typowy wysypować.
Wysypować na tył bym chciał. O, pięknie. Aha, dobra, sypię w jedną stronę, a mi się układa w drugą.
Wysypować, to nie jest wysypywanie.
Fajnie.
Aha.
Znaczy, inaczej, no. Syp, syp.
Prezesa przyczepy.
Nie, to może być też wina silosu. Bo sypie, syp, sypie na tył, a mi się z boku układa.
A może ja? Zobaczymy.
Ale to może być też przyczepy wina.
Zobaczymy u mnie.
To nieźle.
Ale dobra, kit.
Nie no, przyczepami to powinno być.
sześćdziesiąt procent.
Łe, to zdążę. To zdążę akurat, powiem ci.
Idzie, idzie.
Nie śpiesz się, tam powoli, tam wiecie o co chodzi, nie?
Eee, no spoko.
No dobra. <sighs> Jo. Piszcie jak tam u was ludziska, czy już po żniwach, bo tam pytałem się na ostatnim odcinku, to już pisaliście, że już jest u was po żniwach, wiecie o co chodzi, nie?
No na daleko wpis.
Znaczy u nas skoszony rzepak jest i zaczęliśmy teraz zboża, nie?
Da.
A u ciebie driver? Jęczmień pewnie.
U mnie rzepak i pszenicę teraz wjechaliśmy.
Jęcz. A, no widzisz.
Ale to wczesną odmianę.
No, no, no. Nie, bo jeszcze powiem ci, że pszenica tam gdzie niegdzie u nas to jest zielona jeszcze, powiem ci.
No u nas tak samo, tylko wcześniejsza odmiana, nie?
No, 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 no. Tak to wygląda. Hmm, co tu jeszcze powiedzieć wam?
No.
dziewięćdziesiąt procent.
O kurde, no ja jestem przy sklepie, to poczekajcie sobie chwilę.
Nie chcę was, nie chcę was ludzie martwić, nie, ale ten. Ostatni miesiąc.
No, wak wakacji, no.
Niestety.
Kurde, ale powiem ci, że ten miesiąc jest tym...
Stój prezes zaraz. Czekaj, stój.
Yy, ten miesiąc...
Stój prezes.
No stoję.
Ten miesiąc jest tym lepszym miesiącem wakacji, powiem ci. Tamten miesiąc był taki, no nudny, cały czas to samo, a teraz ten miesiąc to, się, to już zaczął się fajnie, nie? Będziemy go tak wspominać, ten, te wakacje, że...
No trochę sobie dzisiaj z liny nad jeziorem poskakałem i tak dalej.
No, jezioro mamy i normalnie mamy liny normalnie u góry, nie? I tak jeb, kurde, chłopie.
Uważaj, bo ja jadę tu pod górę.
No ja też jadę,
dziewiętnaście na godzinę.
Wy się tam nie tego.
czekaj, to ja, ja też jadę. A ile twoja pomieści?
dwanaście ton.
Serio? A moja osiem.
Aha.
Nie będę tego komentował.
<laughs> Chociaż mniejsza przyczepa jest. O, czekaj. Bym...
Nie,
Zjedź mi.
No.
nie, nie komentujcie, zostawcie sobie to dla siebie.
Zobacz na tą przyczepkę, jaka ona jest mała.
No zobacz na tą przyczepę, zobacz na moją, patrz. O, ładowność dziesięć ton pisze, o dziesięć ton jest. <laughs> Prezes, to ty niezłe masz przyczepy. A, bo to ruska jest i dlatego, tam wiesz jak ruski robili, nie?
Jo.
I ruska technika. <laughs>
Ruska technika.
Wszystko w ruskich wejdzie więcej.
Jo.
No, wiecie jak to jest. To, to różnie.
<laughs>
Tak to działa.
Też kilka osób się pytało, czy ten Ursus jest wydany, co nim jeżdżę teraz. Tak, jest wydany. Yy, macie tam gdzieś na której stronie na L S Worldzie z Ursusami. Pod kategorii.
No, gdzieś on tam jest. Nie chcę nam się modpaków dawać, bo to wiecie.
No, no bo kurczę, no macie rozumy to...
Oryginalne linki, a każdy też tam chce zarobić na swoim, nie? Bo to...
Macie, macie rozumy, to, to ten, to, to myślcie.
Bo to wiecie, każdy link musielibyśmy oryginalny dawać.
Czekaj. No, wiecie o co chodzi. Dobra, jestem już. Ty no, tu, tu trochę sypnie, powiem ci.
Modpaki robić, no to... No jeszcze trochę jest.
To dobrze, jak sypnie, to sypnie.
Będziemy mieli co karmić. Dobra. No, o, teraz ładnie. No jedź, jedź.
No, no włączam ten, co ty, nie sikaj.
Co to takie głośne jest? Ja pierdzielę, ty mam na dziesięć procent wszystko.
Swoje słuchawki za mocno dają.
Nie, naprawdę.
Co, na tył sypać, czy na co?
No na tył, znaczy to i tak nie wiem. O, właśnie sypnij na tył i zobaczymy, czy ci też... Czy...
Ja tylko mam lewa, prawa.
Aha, no ja. No bo jakbyś na tył, to... To byś ten...
Czekaj.
To byś yy, musiał, wiesz, by można było sprawdzić.
Nie umiem normalnie na bok.
Jo? No chłopot na bok sypiesz, nie? Ale wiesz.
Czekaj, weź, dawaj, zobaczymy, czy z tego rowa tam zabierzesz, bo ci z grabarka tam widziałem nie ten.
Zdrowa. O matko.
No, tak. Nie dosłownie z rowa, ale tutaj o.
Zdrowa.
Nie wiem, czy to dobierze.
To niezły rów.
Czekaj.
To ona... To ci nie zbiera teraz. Albo nie opuściłeś, dobra.
Czekaj.
<laughs>
O, idzie.
Co, serwatek, chcesz się zmienić?
No, trzeba. Ty, o właśnie, daj mi teraz.
To poczekaj, dojadę tylko, oj.
No.
Stój, e, hamuj.
Dobra, jedź pierwszy.
Nie wiesz, że zawsze ten maszynista, ta kombajnista ma pierwszeństwo.
Maszynista, kombajnista.
Maszynista.
Aha, dobra, tak jedziesz. Dobra, to ja zawinę krokieta.
Ja dostaję... Matko boska, z serwatkiem to naprawdę się dogadać, jak z przyczepami jeździliśmy.
<laughs>
No dawaj.
Ojo, no. Ale, a...
Łapie chyba, łapie.
No, teraz dopiero.
A, ale łapie.
To nieźle. Z procentów kilka poszło, się zmarnowało.
A, kit i tak jest dobrze. Myślałem, że będzie gorzej.
Ja tak samo myślałem, że gorzej będzie.
Mm.
Tam będzie, mówię, dwie przyczepy T T. Wiesz o co chodzi, nie?
Ale fajne światło ma.
No, tak te takie przeciwmgielne, znaczy mgielne te, wiesz jakie. <laughs> Przeciwmgielne.
No, krótkie.
<laughs> No.
Krótkie, długie.
Fajne, fajne, fajne światełko ma.
Ja już tu jestem, na polnej drodze.
A, no to dobra, to czekaj, napełnię przyczepę i się zamieniamy.
Jo.
Nie no, idzie.
No i to tak, tak u nas leci. Zima będzie większa aktywność i tak dalej.
No, wiecie o co chodzi. Ty niby sześć na go...
Teraz mi się nawet spać chce.
niby ten, niby jedziesz osiem, a jedziesz szybciej ty.
No, wydaje się.
Wezmę na dziewięć sobie.
Szybciej.
Może po większym łuku robisz trochę.
No ale i tak, ty, ale ty przez burtę mi sypiesz, ale dobra.
Trochę.
No.
Nie patrz na to, patrz na cycki. Znaczy ten. E, e.
Patrz na cycki. Ty.
Ten to dowalił.
No zawsze.
Ja nie wiem, no co ty.
No jeszcze ta jedna przyczepa będzie.
Ja tu was nagrywam.
A tu. Ty, ale żeś sypko, sz, sypko, szybko zdjął czapkę.
Kurwa, Krzychu wpadł mi pod tą.
To nieźle.
Ty, a kiedy masz...
Szybkie zdejmowanie czapki.
Ale masz ulizane włosy.
<laughs> Polizać ci włosy?
Serio? To jest...
<laughs>
Masz takiego warkocza, żebym ci obciął.
Czekaj, ile ja tu mam?
Ile procent?
No właśnie, patrzę. osiemdziesiąt trzy.
To dawaj, dawaj.
Chyba niezły.
Prezesowski.
Niezły przyczepy. Idzie, idzie.
Jak cię tym Donem jeździ?
Bardzo fajnie.
B- bardzo, bardzo fajnie.
Fajnie jak w kombajnie.
Bardzo fajnie.
Może prezes też się zmienić.
Ruska maszyneria. Co?
Może, o, właśnie, może się prezes zmienić.
Mnie się tu dobrze jeździ. Moja maszyneria, więc ja się zmienię.
Dobra, stop. Stop. No i też żeś zmarnował kilka procentów. Ty jo.
Poszła, ale puszczę. Woluju. Po krzakach, matko bosko, lakier żarty.
Dobra, jadę do ciebie.
Jedź, panie, bo tu poszedł jak dzik w kartofle.
Ła, poszedł. W kartofle.
To nieźle. Niezłe kartofle.
On się tu nie poradzi.
Pierwsze co ja tu zauważyłem to to, że ten, ma, ten, chciałem znowu powiedzieć Masej.
O kurde.
Ten y, New Holland jest o...
New Holland.
Kurde, tempomatu nie ustawiłem sobie, czekaj.
Miałem ustawiony.
Czemu miałem na czterdzieści trzy?
Nie wiem.
Dobra, jedź.
To w każdym razie się resetuje.
Ty, nie zbiera mi, czekaj. Stój.
Bo to musisz blisko jechać.
Bardzo tak? Aż ten?
No, bliziutko musisz jechać.
No weź teraz.
No tutaj to akurat ten.
No teraz jo. Kurde mać. Nie wiedziałem, że aż tak ten.
To ona akurat tak trochę złe lapy, ale, ale ładnie.
Teraz, teraz pewnie was, teraz pewnie was będzie gorzej słychać, bo ten, bo to sieczkarnia tak nadaje po uszach.
Ty to napełnisz, nie?
No.
I wtedy pojedziesz się sieczkarnią karniesz.
O, no widzisz. Dobrze myślisz, prezes. Znaczy driver. <laughs> Prezes.
To niezły prezes.
Czekaj, ogólnie sobie zapiszę.
Ty jak prezes, nie? Ole.
Lagło, no bo zapisałem.
Jakie lago.
Ty jak prezes, nie? W ogródku ma kukurydzę.
Czekaj, czekaj, nie łapię. O, no.
No a jak?
Prezes. Dlaczego ty masz w ogródku kukurydzę?
No bo ja to domem koszę.
Bo on, słuchaj, bo on lubi obrabiać komuś kolbę, znaczy kukurydzę.
Donem do ogródka. <laughs>
To sobie chyba.
Yy.
Bez?
Słyszałem to na podwórku, gościu.
Kurde, znowu nie zbiera. Co jest z tą przyczepą? Ty, ty masz ruską przyczepę i dlatego.
Gry jaka zbierało.
Nie, bo słuchaj, bo ruska przyczepa i, i ruska ten. I, i ruska i sieczkarnia, wiesz co to znaczy, nie?
Ja technika.
Za dużo ruskości w jednym tym, w jednej maszynie.
Technika.
Dwóch Rusków to technika.
<laughs>
No i znowu nie zbiera. Dobra, muszę z tej kamery jechać tyle. Chociaż będzie was słabiej słychać, no ale co zrobisz?
Dobra, a że...
Nie sikaj.
Ty, jak to dziwnie, ty. Wysypuję zamię.
No jo.
Źle podjechałem i się wysypało poza silos.
Wysypał. Wysypał. O luj.
Serio? Nie wiem, ty.
Się zrypana ta przyczepa.
<laughs> Albo silos.
Ty, ja tu nie wysypię.
Dobra, serwaty karmi się.
Ta przyczepa jest zrypana.
Mówisz? Dobra, to to się karmię. Kurde. O, ty!
Prezes przyjedzie tu, no.
Ale powiem ci, że w nim jest... Jest teraz normalnie, powiem ci.
No jo.
Że w nim, w nim jest cicho, a teraz jak weź sobie wyjdź na zewnątrz, tego jak głośno jest.
Prezes, gdzie jesteś?
Yy, stoję.
Czekaj, o, o, dobra.
Zakopałeś się?
Czekaj.
No, ty podjeżdża mi potem, ty też nie jesteś, ty jesteś, jesteś as.
Czekaj, bo mi coś do oka wpadło.
To pewno w następnym odcinku żniwa będą dalsze.
Źle
No słuchaj, ty może, ty może będziesz robił żniwa, a ja będę gruberował, wiesz? Może, czy coś takiego, nie?
No.
Co? Jezu.
Ty, to ty masz litrów w tym, tym, w tej maszynie, powiem ci. <clears throat> Pojemność zbiornika, wiecie, wiesz ile?
Ile?
tysiąc pięćdziesiąt litrów.
Paliwa, jo?
No jak?
Tak, paliwo.
Jak to, jak to, jak to kleje, jak to, wiesz, to ma tyle tłoków, że...
Ty, a w Ursusie są trzy jedynki.
Co?
W Ursusie są trzy jedynki.
No widzisz, też nieźle. Fajnie się tym robi, kurde.
Fajnie, nie?
No, zarąbiście.
Sprzęcik.
Fajnie jak w kombajnie.
<laughs> A w sieczka...
W traktorze najgorzej, jo?
W sieczkarni jeszcze lepiej.
No.
E, e, e. No patrz, no, menda jedna.
Ja muszę tu blisko przecież.
No to ci, ale na rządku mi stoisz.
Czekaj. No wiem, muszę wrócić.
O, dobra.
Patrz, jak ja już tu jestem zaraz.
Mm, szybciej wściekli dwadzieścia pięć.
<laughs>
Czekaj, musi nawrócić rura.
trzydzieści na godzinę, sunie.
O, jedziemy.
Ale on się bój... O, a słyszeliście, że ten Massey będzie poprawiony? Że jeszcze tam więcej ma pierdół mieć?
Jaki masej?
No ten, New Holland znaczy się, kurde.
W Poland masę i ten to dowala.
Masej. To samo jak ja.
Wiesz, że tak samo mam mieć więcej pierdół?
Oni się nie znają na marce.
Blizej, ej, no weź, prezes, nie śpi.
Bliżej?
Blizej i tyle, blizej, blizej. Kurwa, czekaj, wysiadłem.
No to to pół łąki, no, do miniaturki będzie.
Co? Teraz zapis-, teraz zapisać, nie?
Pół łąki.
O, tak zapiszę teraz, tam będzie końcówka i ten, i to.
Dobra.
Zobacz na tego.
Dobra, jedź, jedź, jedź już jeden. To i tak już nie opłaca się, bo i tak nie wejdzie.
Patrz.
Dobra, to ja lecę.
Dawaj.
No to ty to ty możesz dalej, driver.
Aha, dobra.
To możesz dalej, to łapie.
U ciebie, u ciebie łapie normalnie.
Ty.
A ty to jak łapie, ty.
Ty, tu już koniec jest.
No i ten Holland ma mieć więcej ten, bo będzie Arek go poprawiał.
To nieźle będziesz miał dużo na przyczepie będziesz miał.
Bardzo.
sto pięćdziesiąt kilo. sto pięćdziesiąt kila.
<laughs>
Kurde, to dwa worki, dobre.
Dobra, jedziemy na farmę.
Po pół.
Dobra, to ja też jadę.
Kurde, mój lekko nie je.
No to co ty myślisz?
osiemnaście pod górkę, siedemnaście, szesnaście. Ja pierdzielę, ale zwalnia ty. piętnaście już mam. Ale na szczęście górka się kończy.
Kurde, ale ten Don to szatan jest normalnie.
Dlaczego?
Nie, poszedł tak dziki, co?
No, Donio.
Ile on idzie?
trzydzieści trzy, ale ma takie pierdutnięcie, nie? Tak, takie ten.
Od razu, jak tego, to od razu klepa ty, nie?
No. Chłopie. Pod górkę nic, nawet nie miałknie wolniej.
No mówię, to jest normalnie, dlatego ma tyle, wiesz.
Mhm. Dlatego ma tyle litrów, bo tyle
Kuni.
Kunia pod machą.
pali, o.
On ma kunia dużego.
<laughs> Kunia.
Jako...
Ile on, ile on ma garów silnik?
Jako... O Jezu, jak w samolocie, ty.
Ile cylindrów?
Okrągły.
<laughs> Okrągły. Może on ma silnik odrzutowy?
Jak z rakietowy.
Rakietowy, jo. <laughs> Ja oglądałem na, na, ja oglądałem na YouTubie, kurde, ten.
Propan, butan, srutan.
Yy, tam taki, taki kanał jest.
Weź mnie pchnij, serwatek nie jedzie jeszcze.
Chyba, chyba
O dobra, dzięki.
<laughs>
jest taki kanał chyba Agrokuzyni. Oczywiście.
No nie! <laughs> Stój!
Oczy, ja cię kręcę.
To przez tego.
O, oczywiście ja tam ten. Nic nie mówię ten, ale tam.
O nie! Zostaw mnie!
No, dajcie im powiedzieć, no.
No mów.
I,
Goni mnie.
Agrokuzyni.
i tam był Agrokuzyni taki kanał, tam. No dosyć fajny kanał patrzyłem i.
Fajny kanał, no.
<laughs> I ten, i.
Polecam.
I.
G R R.
I, <laughs>
<laughs>
i okej, o.
Polecam Magda Gessler.
To jest jego żona, jak serwatka przecież.
I oglądałem i tam był taki, taki fajny odcinek, łopata sterowana balistycznie. O, jadę.
O, ale zajebiste.
Ty, River, ale ty weź nie jedź, kurde, ten.
Jak mnie rzuciło. Bo mnie rzuciło, jak wsiadłeś.
<laughs> Tak, rzuciło cię. Ty weź nie pij, co jak jeździsz?
Ja...
Ej, laga mam, laga mam!
<laughs>
O matko, dobrze, ja tego nie widzę, bo zasłania mi Mateusz.
Dobra.
Dobra, stoję. Już pojechałeś? Poszedł jak dzik w kukurydzę.
I dzik w kukury. <laughs> Nie, ja wysiądę
<laughs> Cicho,
Ojej.
może, wiesz? O nie, ja to widziałem.
cicho, nie jedź tatu. Nie, nic nie widziałeś.
Ale co ty, kurde, teraz robisz? Takie masz
Gdzie ty jedziesz?
Co?
lagi?
I przestało już.
Gdzie ty jedziesz?
A, no to dobrze. Jedzie przez gospodarkę i tyle, no.
No tu. Tyłem. Tyłem se wjadę.
Czy przodem, a nie tyłem.
Co to niezłym tyłem. <laughs>
No, a dobrze, to twoja przyczepa, dobrze, zahaczyłeś o słup, ale dobra.
No jo. Gwiazdorzysz chyba.
Nie.
Stój!
Ale za...
Nie jedź, czekaj.
<laughs> Pa pierwszy był.
Mój, mój New Holland.
Skubana. Już wysypałeś się?
Dawaj wsiądźmy wszyscy. Trzech.
Wsiądźmy wszyscy.
Wsiądź serwatek.
Dobra.
Do stajenki. Czekaj.
To nie te się, to nie ten, znowu nam się pomyliło.
Nie te święta. Dobra, siema. <laughs>
O.
Ty, wiesz co było?
Co?
Sklonowałeś mi się, że jesteś i w środku przy prezesie i siedzisz i jesteś na tym.
Ty, trzy kilo zostało.
<laughs> Ty, ale nie mogę, sklonował się River, jest dwóch Riverów.
O.
O, już teraz nie ma ani jednego, ty.
Serio, kurwa, przyczepa go wciągła, ty. Jaki luj.
Dobra, ja tu ubiję jeszcze.
Dobra, po, pokaż jak się gniecie wała.
Oj, weź tam ten. Już, już wysypałeś? Skubaniec, ty szybki jest.
Kto ja? No jak?
Ogólnie to, to da się nakryć w ogóle?
Ty weź tu może bronami, ty.
A jest, poziom wypełnienia. Ty, czekaj, ja to może to podgarnę, co?
Ty weź to przebromunuj.
To podgarnij.
A! Czekaj, bo to ogólnie jak widzicie, zaczęliśmy już ten. Tutaj baliki ten, tego no, rozładowywać. Wiecie o co chodzi, no.
Nikt nie wie, ale wszyscy wiedzą.
<laughs>
O kurwa.
Na cholerę ty te brony bierzesz.
Będę bronował, bo ten, trzeba trochę to wyrównać.
To weź, uspokój się, prezes, ej. To gruber raczej, a nie brony.
Gdzie grubrem co ja mam tu kurwa gruberować? Ziomek?
Ja cię kręcę. Nie wierzę w nic.
Ryszard, Ryszard, Ryszard Raniu.
Te brony się nie rozłożą tu. <laughs> Te brony
Coś ten...
Hamuj.
tu się nie zmieszczą.
Coś ten, ten nie powinien dać rady w ogóle. Ten New Holland tych bron.
Odsuń się.
No czekaj, bo ja tu będę bronował te. No patrz, no zostaw mnie.
Zaraz będzie stuwa. Odsuń się.
Ale ja to muszę przebronować.
To nie obchodzi, weź.
No weź, prezes, ogarnij się, weź. Tu, ma, tu nie mają być, tu nie ma być odpał, tylko tu miała być rea...
Ale weź go, popatrz, on mnie tu pcha.
Dobra, patrz, możesz przykryć.
Prezes, ej, tu ma być realna seria, weź.
Przykrywaj.
Nie przykrywaj tego jeszcze, bo ja jadę podgarnąć tamto.
I po tej stronie też.
No.
Podgadam sobie to.
Ma być realna seria, a nie kurde rozpiździel jak to na tamtej.
Nie.
To pam pamiętajmy o tym właśnie, pam pamiętajmy o tym, nie?
Już ubite jest, weź to tylko.
To beze mnie nagrywaj to wtedy.
No nie no, weź odjedź. O, właśnie. Wiesz o co chodzi, prezes.
Rzuciło nim jak.
Dobra, zebrałem to i teraz jak to będzie, kurde? Zmieni mi się na co innego, jak tu wsypnę?
Nie wiem, spróbuj.
Joty. Czekaj, bo...
Mogę już?
Nie, czekaj, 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 bo tu jeszcze jest poza silosem kawałek. To widzę. Kurde. O, przy... Co jest? Prezesa wyrzuciło?
No.
Wkurwił się ja? Widzicie, to tak.
Prezes.
Ej, halo. Ej, Malina.
Wkurwił się.
Dobra, dawaj, przykryj to i...
Ja przykrywam to.
I kończymy odcineczek.
Widzicie, to jest prezes, no. <laughs> Chciałby tu... Dobra, przykrywaj to kit.
Ujeny, weź jeszcze podjedź kawałek.
Bo? Co jest?
Bo nie jest stuwa.
No weź ujedź ty. E, prezes. Weź od... nie, nie strzelaj focha teraz na odcinki, bo nie czas na to. Ubijanie sto procent, dobra, R. Przykryj siano to było.
User left your channel.
Patrz, jaki kurde ten się zrobi z niego.
Także idziemy do Ursusa i kończymy sobie.
Także prezes się wkurwił. No.
No.
Nie wiem, o co mu chodzi, ale...
Także my się żegnamy za prezesa.
No, więc my się z...
Także cześć, prezes mówi.
Tak. <laughs> Siema. <laughs> Trzymajcie się do następnego odcinka, cześć.
Cześć.